Myślę, że przesadziłam z pianką. Mm. Kupiłam sobie spieniacz do mleka. Zupełnie niepotrzebna rzecz i w ogóle nie żałuję. Mm. Ale za to ile zaoszczędzę na Starbucksie. No dobra, żebyście mogli mnie lepiej słyszeć. No dobrze, to chyba jesteśmy gotowi. Mam nadzieję, że nie mam piany na twarzy, że tak powiem, od mojej super kawy. <clears throat> Miau. Notatki, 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 notatki. Cześć, jestem Gaja i prowadzę bloga gaja pisze kropka p l o minimalizmie, zrównoważonym stylu życia oraz rozwoju osobistym. Dzisiejszy filmik nosi tytuł Pareto w szafie. Letnia garderoba kapsułowa. Inny tytuł, nad którym myślałam, to mm, policzyłam wszystkie swoje ubrania. Aczkolwiek oczywiście wszystkie to nie jest do końca wszystkie, bo um, wykluczyłam trzy kategorie rzeczy. Przede wszystkim wykluczyłam oczywiście bieliznę. Ja nie mam dużo bielizny, natomiast mm, jakby może następnym <laughs> razem. Wykluczyłam odzież sportową i taką specjalistyczną, bo nie wiem, mam na przykład jedne takie ochraniacze na spodnie, na żagle, które kupiłam kiedyś na żaglówkę. No i z jednej strony nie chcę się ich pozbywać, bo może jeszcze kiedyś wybiorę się na żagle, mam nadzieję, szczerze mówiąc. No i nie wiem, jakieś rzeczy typu w góry. Nie chcę tego liczyć, dlatego że to są zazwyczaj rzeczy, które ciężko jest potem zastąpić jakimiś bardziej etycznymi rozwiązaniami. To są w większości rzeczy, które gdzieś tam kiedyś kupiłam w Decathlonie niestety, albo na przykład w, z drugiej ręki na Allegro. Będę tego wliczać. Trzecia kategoria rzeczy to są, to jest mała liczba rzeczy, które ja mam u mojej mamy w domu, ponieważ ja co jakiś czas jadę do mojej mamy na miesiąc, mniej więcej, i nie chce mi się za bardzo dźwigać ciężkiej torby z rzeczami, zwłaszcza że już dźwigam kota.
On jest dość ciężki, jego kontenerek jest dość ciężki, ja jeżdżę pociągiem, nie mam samochodu, muszę dostać się na dworzec z tym wszystkim, więc mam trochę rzeczy u mojej mamy w domu. Tego nie będę wliczała. Natomiast tak, postanowiłam w końcu policzyć wszystkie swoje ubrania, jakie posiadam, niezależnie od pory roku. Teraz jest lato, natomiast policzyłam wszystko łącznie z zimowymi ubraniami, czyli swetrami, jakimiś cieplejszymi bluzami, spodniami. I właściwie dlaczego ja to zrobiłam? Przede wszystkim mm, dlatego, że czuję, że potrzebuję coś zmienić w swojej szafie. A czasami po prostu mam taką potrzebę zmiany, tak? Myślę, że każdy naturalnie ma, jako ludzie ciągle się zmieniamy, więc chcemy też zmieniać nasze otoczenie, chcemy zmieniać um, nasz wygląd i też to, w co się ubieramy. No i kiedy my potrzebujemy taką zmianę, mamy tak naprawdę trzy wyjścia. Pierwsze wyjście to jest kupić coś nowego. Najbardziej tak naprawdę łatwa rzecz. Oczywiście pociąga ona za sobą pieniądze, natomiast to też nie do końca jest takie trudne, dlatego że można mieć kartę kredytową, można wziąć jakąś pożyczkę, nawet teraz można kupować w systemie kup teraz, zapłać później, więc kupowanie jest bardzo proste, nawet jeśli się nie ma pieniędzy i to jest bardzo niepokojące i niebezpieczne dla całościowego <laughs> budżetu um, domowego. Także z tego zrezygnuję. Natomiast kupiłam parę rzeczy na początku lipca w lumpeksie. O tym może kiedy indziej opowiem. Natomiast to całe podliczenie wykonałam w czerwcu. Teraz tylko opowiadam Wam o efektach, także nie liczę tych kilku rzeczy, które kupiłam w lumpeksie. Druga opcja. Druga opcja jest taka, żeby pozbyć się rzeczy. Jest to opcja, która jest albo nieetyczna, bo jeżeli wyrzucamy to na śmieci, one trafiają na wysypisko, gdzie spędzą kolejne setki lat. Możemy je wrzucić do P C K, natomiast też nie wiadomo, co tam się z nimi stanie. Możemy je oddać do sklepu charytatywnego, natomiast te ubrania też są tam segregowane, część z nich trafia na wysypisko. Tak czy siak, można je oczywiście sprzedać. I tutaj nie mówię o tym, żeby zarobić pieniądze, tak? Po prostu sprzedać po to, żeby dać drugie życie, żeby ktoś inny z tego korzystał, żeby to ubranie jeszcze, że tak powiem, się troszkę zamortyzowało bardziej. Bo tak naprawdę im więcej z czegoś korzystamy, tym mniejszy jest ślad węglowy, tym mniejszy jest negatywny efekt na środowisko tej danej rzeczy. Natomiast ja nie chcę się pozbywać przedmiotów z mojej szafy obecnie, dlatego że nie jest ona jakaś strasznie rozrośnięta na ten moment. Dlatego Pomyślałam sobie właśnie, czy istnieje jakaś trzecia, lepsza metoda niż właśnie te dwie, o których wcześniej powiedziałam. I kiedy zastanawiałam się nad tym, jak wprowadzić właśnie zmianę w mojej szafie, przypomniało mi się to, o czym wielu minimalistów opowiada właśnie w kontekście ubrań, w kontekście garderoby, mianowicie o zasadzie Pareto. Bardzo możliwe, że słyszeliście już wcześniej o zasadzie Pareto, dlatego że jest to zasada bardzo, bardzo uniwersalna, która pasuje do wielu różnych, często <laughs> bardzo odmiennych sfer życia i tak naprawdę to jest jedną z jej takich głównych cech. O czym mówi zasada Pareto? Inna nazwa zasady Pareto to jest zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia lub dwadzieścia na osiemdziesiąt. I ta zasada mówi o tym, że mniejsza część nakładów, mniejsza część przyczyn, czyli te dwadzieścia procent, determinuje większą część efektów, czyli te osiemdziesiąt procent. Czyli z dwudziestu procent często wynika osiemdziesiąt procent. Ta zasada jest oparta na badaniach ekonomisty, włoskiego ekonomisty Vilfreda Pareto, który zajmował się nierównym podziałem dóbr. No i ta zasada Pareto też podobno um, sprawdza się w przypadku naszych ubrań, naszej garderoby. Mianowicie um, mówi ona o tym, że dwadzieścia procent naszej garderoby nosimy przez większość czasu, przez osiemdziesiąt procent czasu. To jest bardzo ciekawa oczywiście koncepcja i ja postanowiłam to właśnie sprawdzić, czy rzeczywiście u mnie w szafie ta zasada Pareto ma potwierdzenie. No ale żeby oczywiście to zrobić, musiałam policzyć te swoje ubrania i postanowiłam podejść do tego bardzo tak naukowo, matematycznie. Założyłam sobie tabelkę w Excelu i spisałam wszystkie swoje ubrania. Tak naprawdę stwierdziłam, że skoro zgodnie z zasadą Pareto noszę dwadzieścia procent swoich ubrań przez większość czasu, to tak naprawdę mogę pozbyć się tych osiemdziesięciu procent mojej garderoby, gdzieś odłożyć je na bok i zobaczyć, czy te dwadzieścia procent rzeczywiście mi wystarczy. Ponieważ jest to eksperyment, postanowiłam nie pozbywać się na zawsze tych ubrań. Odkładam je po prostu w inne miejsce, odkładam je do mojego schowka, gdzie zazwyczaj trzymam takie rzeczy na przykład zimowe latem, a letnie zimą. Dlatego, że mm, tak naprawdę chcę zobaczyć, jak to wszystko wyjdzie. No dobrze, więc przejdźmy już do eksperymentu. Przede wszystkim krok pierwszy to było wyjąć wszystko z szafy. I to jest ten taki moment właśnie prawdy, kiedy się okazuje, jak dużo rzeczy mamy, kiedy widzimy je porozrzucane na łóżku. Krok drugi to jest podzielić wszystkie ubrania na kategorie. I muszę powiedzieć, że jest to dla mnie dość taka niespodzianka, bo wydawało mi się, że mam o wiele więcej ubrań. Natomiast wyszło z tego, że mam trzy kurtki, siedem par spodni, siedemnaście bluzek z krótkim rękawem, siedemnaście t-shirtów, dwie spódnice, osiem sukienek, jedną taką narzutkę, którą bardzo lubię i na pewno się jej nie pozbędę, sześć bluzek z długim rękawem, siedem szalików oraz siedem swetrów, tudzież bluz. Tutaj od razu muszę powiedzieć, że nasunął mi się taki wniosek, że tak naprawdę im mniej rzeczy w danej kategorii, tym mniej ta zasada Pareto się sprawdza. A zatem jeżeli mam na przykład tylko dwie spódnice, to jest bardzo duża szansa, że ja w obu tych spódnicach będę chodzić bardzo często, tak? Jeżeli mam z kolei siedemnaście bluzek z krótkim rękawem, no to osiemdziesiąt procent z siedemnastu wychodzi trzy i pół, tak? Czyli powiedzmy powinnam mieć w swojej szafie cztery bluzki, w których non-stop chodzę. Jeżeli chodzi o sukienki, no to mam ich osiem. dwadzieścia procent, no to powiedzmy zaokrąglając będzie to, będą to dwie sukienki. Bluzki z długim rękawem mam sześć, czyli tak naprawdę powinnam mieć być może jedną, może dwie. Szaliki to jest zdecydowanie coś, co ja kolekcjonuję i czego powinnam na pewno się pozbyć. Mam siedem szalików, zgodnie z zasadą Pareto yy, najczęściej chodzę w dwóch z nich i tutaj od razu muszę Wam powiedzieć, że rzeczywiście jest to prawda, jak patrzę na moje szaliki, to yy, chodzę głównie w dwóch, yy, pozostałe są przeze mnie noszone sporadycznie, więc na pewno z tych rzeczy za jakiś czas po właśnie tym eksperymencie zrezygnuję. No i mam siedem swetrów, bluz, zostawiam dwa, w których chodzę regularnie. No i teraz krok czwarty w całym tym eksperymencie. Oddzielić rzeczy, które noszę, od tych, których nie noszę wcale lub rzadko. Te rzeczy, w których nie chodzę, chodzę rzadko, odkładam. Tak jak mówię, teraz nie podejmuję żadnych decyzji o pozbywaniu się, na razie odkładam do schowka, a z tego, co pozostaje, tworzę taką swoją garderobę kapsułową na lato. I zobaczymy, czy przez lipiec i sierpień um, będę usatysfakcjonowana, czy nie będzie mi niczego tutaj brakowało. No i krok piąty, chyba już najprzyjemniejszy. Um, Najgorszy jest oczywiście ten krok drugi i trzeci, tak, kiedy <laughs> trzeba podzielić wszystko na kategorie, policzyć wszystko, bo to jest po prostu bardzo, bardzo męczące.
Krok piąty, ostatni, to jest rzeczy, które noszę, tak, te dwadzieścia procent mojej garderoby wkładam do szafy. Dużą wartością tego eksperymentu jest to, że robi się troszkę więcej przestrzeni w tej szafie, łatwiej jest wszystko znaleźć. Ja zresztą zawsze staram się wieszać pojedynczo ubrania, żeby każde, każda sztuka odzieży była na swoim oddzielnym wieszaku. Powiem Wam, że póki jest początek jeszcze tego eksperymentu, to zauważyłam, że niczego mi nie brakuje, mam się w co ubierać, noszę tak naprawdę swoje ulubione rzeczy, tak? Bo te dwadzieścia procent my nosimy nie bez kozery. dwadzieścia procent wynika z tego, że to są nasze ulubione ubrania i mi się kiedyś bardzo spodobało, co jedna minimalistka właśnie na YouTubie opowiedziała, że ona chce zawsze nosić swoje ulubione ubrania. Dlaczego ona ma nosić ulubione ubrania tylko od czasu do czasu, a um, przez większość czasu, nie wiem, ubrania, które nie są jej ulubionymi ubraniami. To jest jakiś w ogóle absurd i rzeczywiście jak się nad tym zastanowić, to jest w tym spora racja. Natomiast to, co ja sobie też uświadomiłam, to jest to, że tak naprawdę nie muszę mieć dużo rzeczy, żeby mieć dosyć i że tak naprawdę ograniczenia też pozwalają gdzieś tam przede wszystkim dowiedzieć się troszeczkę o sobie, dowiedzieć się, co lubimy, co nie do końca sprawia nam przyjemność i też wyzwolić jakąś taką kreatywność, może poszukać jakichś nowych połączeń, jakichś nowych kombinacji naszych ubrań, które wcześniej wydawało nam się dziwne. Ja chciałabym troszeczkę więcej eksperymentować z modą i ubierać się w bardziej taki ciekawy sposób, który odzwierciedla gdzieś moją osobowość. Natomiast powiem Wam, że um, policzyłam wszystkie swoje ubrania w szafie, wyszło ich pięćdziesiąt osiem. Um, tak jak mówię, poza ubraniami, które mam u mamy, poza sportowymi i poza bielizną. pięćdziesiąt osiem sztuk odzieży. Wydaje mi się, że to jest całkiem fajny wynik, natomiast myślę, że ten eksperyment pozwoli mi jeszcze bardziej zawęzić mm, tą moją garderobę.
Po tej całej akcji liczenia rzeczy i oddzielania tych, które noszę od tych, które noszę sporadycznie, z pięćdziesięciu ośmiu sztuk zrobiło mi się w szafie dwadzieścia jeden. Także myślę, że całkiem nieźle. Zobaczymy, czy taka kapsułowa szafa na całe lato mi starczy. Póki co muszę Wam powiedzieć, że idzie całkiem nieźle i jak najbardziej obywam się z taką liczbą ubrań, jaką mam teraz. No i na pewno jest to też plusem, że w szafie zrobiło się o wiele przestronniej.
Dajcie znać, czy Wy też stosujecie zasadę garderoby kapsułowej na lato albo na zimę. Ja muszę przyznać, że to jest pierwsze moje podejście, pierwsza moja przygoda z garderobą kapsułową. A bardzo jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Jak macie jakieś dla mnie porady, jak do tego tematu podejść, to też dajcie znać w komentarzach. I widzimy się za tydzień. Cześć!